W sobotę jedenastego maja Małgorzata Sekuła-Szmajdzińska spotkała się z mieszkańcami Bolesławca. Kandydatkę do Europarlamentu powitał szef lokalnych struktur S L D Stanisław Fojnicki. Małgorzacie Sekule-Szmajdzińskiej towarzyszył Marek Dyduch, przewodniczący Zarządu Dolnośląskiego S L D oraz Arkadiusz Sikora, sekretarz Zarządu Dolnośląskiego S L D.
Proszę Państwa, dzisiaj na zaproszenie Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Bolesławcu gościmy szanowną panią poseł Małgorzatę Sekułę-Szmajdzińską, która jest kandydatem do Europarlamentu w Brukseli. I dzisiaj mamy takie spotkanie z sympatykami z Bolesławca za kandydaturą pani Małgorzaty. Jest z nami tutaj przewodni-, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej województwa, pan Marek Dyduch oraz sekretarz Rady Dolnośląskiej, pan Arkadiusz Sikora. I są mieszkańcy Bolesławca, członkowie S L D i sympatycy.
Proszę Państwa, witam serdecznie, bardzo się cieszę, że jestem, widzę uśmiechy, to mnie zawsze cieszy, ale no, powiem nieskromnie, że yy, Bolesławiec, jak Państwo wiedzą, jest mi bardzo bliski z różnych osobistych powodów, nie tylko z tego okresu, kiedy byłam posłanką, co było dla mnie ogromnym zaszczytem, ale to, co ja podkreślam, to jest miasto, z którym jestem związana od dziecka, bo jak mówiłam nieraz, na pierwszej kolonii w życiu byłam właśnie w Bolesławcu. <laughs> Już nie mówiąc o przemyśle ceramicznym, mój tata pracował w tej branży we Wrocławiu, więc to, to, to tym bardziej. Także jak za każdym razem, jak wjeżdżam do Bolesławca, to wręcz mam łezkę wokół. Teraz zresztą też jesteśmy w takim miejscu dla mnie ważnym, bo oczywiście biuro, ale tablica pamiątkowa poświęcona mojemu Jurkowi, bardzo ładna. Tak też koledzy mówią, że taki Jurek podobny, tak wygląda zupełnie tak jak w naturze. Ja to zawsze bardzo dziękuję za takie chwile, kiedy mogę być z wami, kiedy słyszę takie ciepłe słowa pod adresem mojego męża, bo to w, w trudnych czasach też politycznych to jest szalenie ważne, szalenie ważne, bo Jurek wyznaczał pewne standardy zachowania, o które dzisiaj trochę trudno. Niestety tak to się dzieje. Proszę Państwa, podjęłam wyzwanie, od razu powiem, podjęłam wyzwanie. Startuję do Europarlamentu. Bardzo dziękuję wszystkim kolegom, którzy zaufali, koleżankom i kolegom, którzy zaufali i uznali, że mogłabym, czy wręcz mogę, czy powinnam reprezentować Sojusz Lewicy Demokratycznej w Europarlamencie. I mamy wielką robotę do wykonania, bo to jest oczywiście Ciągła poprawa warunków życia naszych jako obywateli, ciągłe nakłady, które możemy uzyskać, to ciągle uzyskanie większych środków na rozwój naszego kraju. To jest, jak powiedziałam, ciężka praca nas wszystkich.
Koalicja Europejska składa się z kilku partii. Mamy na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie jedną kandydatkę Lewicy, Małgosię Sekułę-Szmajdzińską. Małgosia tu mówiła o kompetencjach, o tym, jak sobie wyobrażamy naszą rolę w Unii Europejskiej. Mamy już swoje doświadczenia przez te kilkanaście lat. Przypomnę, że Sojusz Lewicy Demokratycznej wprowadzał Polskę do Unii, ale mamy też świadomość pewnej odpowiedzialności, co przed nami. Nigdy nie jest tak, że coś się kończy i już dalej nie ma następnej drogi. Ta droga przed nami to jest wyzwanie dla Polski, ponieważ Polska się dobrze rozwija, a bez Unii Europejskiej byłaby stagnacja i niestety regresja. Więc walka o Unię to jest walka również o Polskę.
Po wystąpieniu odbyło się spotkanie z mieszkańcami w siedzibie S L D. W spotkaniu uczestniczyli między innymi członkowie S L D oraz członkowie organizacji pozarządowych. Kandydatka Koalicji Europejskiej S L D do Parlamentu Europejskiego podkreślała wagę zbliżających się wyborów. Wyraźnie zaznaczyła, że nie zgadza się na podziały i politykę wykluczania z życia publicznego tych, którzy mają inne zdanie od obecnej władzy.